Cześć widzowie.
Siema, Hysi.
Tutaj mamy nietani rower. Witam. To jest fajny sweter staremu zajebałem.
Nie no, za grosze kupiony. Ja się widziałem, jaki dojebany.
No nie? Adik kurwa. A gdzie masz?
Ty, bo tak myślałem.
A gdzie masz kurwa? O!
Nie ma. W sensie to od Cebixa.
No, jeszcze jakbyś na żółto pomalował, to by był.
Ale miałem tylko czarne na razie.
Ale kurwa. A ja na żółto?
To jest w ogóle lakier do tego. Do plastików samochodowych, bo taki miałem.
Co, ugina się? A twardziej jest?
Powiem ci, że nie wiem. Za długo nie jeździłem na tamtym, ale troszkę może miękcej.
Miękcej? Na tym?
No.
A nie miałeś mieć twardszej sprężyny?
No 525 tu mam.
A miałeś wcześniej ile? 500?
No.
Chujowo zrobiłeś.
Ale kurwa, wiesz, zawsze jak jest miękcej, to można stwardzić, jak jest za twardo, to już nie zmiękczysz.
Ale kurwa, ja bym wziął 600 na twoim miejscu.
Tak, jak śrubokręt 700.
A na swoim miejscu? A na swoim miejscu to bym wziął 700. Ale chuj, w ogóle mam max PSI, pa.
Ej, faktycznie chujowo.
Jest najwolniej jak się da już.
Masz chromaga, ja pierdolę.
To, chłopie.
Kurwa, odkąd zmieniłem chromaga na...
Życie stało się piękne.
Chłopie, dupa nie boli. Kurwa, usiądź se na tym.
Ja wiem, kurwa, bo każde siodełko jest lepsze niż chromak. Ale będzie, kurwa, materiał do vloga, co jak hejtujemy chromaga.
No. Ty... Jakby kurwa...
O kurwa! Oh, damn!
Ale pod tobą się mniej więcej ugina.
No bo jestem cięższy.
No.
Ale i tak jest miękko. Więcej niż tamten, myślę.
Nie wiem. Skręcę sobie kompresję i siema. Co, jedziemy?
O, ale przód też miękko przynajmniej. Jest równo, no.
Co miękko? W sensie, bo zimno.
Nie wiem, w ogóle Amor jest... Amber mam najwolniej jak się da, a Amor najszybciej.
O kurwa, ale twardo. W sensie, wiesz, dla mnie.
W sensie jest progresywnie też.
Pode mną się praktycznie w ogóle nie ugina.
No.
A pod tobą to wchodzi.
W sensie wchodzi, ale i tak nie da, jest w chuj progresywny.
Kurwa.
Proszę, proszę. Tak, na pewno? Jedziemy tak? Dobra, no to jeden, o.
Dawaj.
It's like the jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under, how I keep from going under. Yo, it's like the jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under, how I keep from going under. Biggity bill collectors, they ring my phone and scare my wife when I'm not home. Done. I swear to God, times is hard, but I ain't giving in. I'm trying to get to heaven and out this hell I'm living in. And can't no man stop me, what? It's obvious. They either want lock me up or pop me up. We smoke weed and spill Henny. They killed Diallo, but they ain't want kill Timmy.
Nigga, the McVeigh, I can get the guest they was trying to say fuck my people indirectly. We say fuck you, you can get touched too, cause niggas in the hood gon' do what they must do.
O kurwa, ale ślisko! Kurwa!
We hustle, we just try and get by.
Duro.
Every day, yo, we talk shit and get high. Understand, life's a bitch, then you die. But real niggas never
<laughs> Nagrało się. Ja myślałem, że ty tędy w ogóle będziesz jechał i tak stałem tutaj, kurwa.
Kurwa. Wiedziałem, żeby się wdupcyć, ale mnie podbiło na tym.
Followersi, jebać biedę, Olins. O, dobry! Ej, kurwa, ej,
Going under. I keep from going under.
O nie!
For it to get easier. Yeah, yeah, yeah. Things are gonna get easier. Look for the signs. It's gonna get brighter. Yeah, yeah. Ooh, child, things are gonna get easier. Child, things will get brighter.
Weź w swoje dłonie ten dar, który masz, i złóż Jezusowi. Narodził.
Child, things are gonna get easier. Ooh, child, things will get brighter.
O!
Ma w chuj mniej ciśnienia niż ja. Bo czuć.
Co się rozjebało?
Tak?
Chłopie. Chłopie, ale... Ej, kurwa! Hubert! A to jest opona!
Poszło, kurwa, płaz do opony poszedł. Ja teraz już przyjebał mocno.
No to pojeżdżone. Top 10 opon! Continental Trail King!
Jebać!
Nie, parek mi oplot kurwa w oponie.
O kurwa mać.
A ci ociera?
No kurwa, i to z dwóch stron.